Zadanie dziewiętnaste. Dany jest prostokąt A B C D o wymiarach dwanaście centymetrów i szesnaście. Odcinek A C jest przekątną tego prostokąta. Odcinek D S jest wysokością trójkąta A C D. Oblicz długość odcinka D S. Zapisz obliczenia. E, mamy obliczyć tutaj sobie ten odcinek D S, ale tutaj wszystko po kolei. Najpierw wykonamy sobie mm, pierwsze obliczenie, czyli twierdzenie Pitagorasa. Tutaj zwróćmy uwagę, że mamy trójkąt prostokątny A B C. Tutaj mamy oczywiście ten kąt prosty. E, mamy wymiary trójkąta A B C D, czyli tego o wymiarach dwanaście i szesnaście, czyli ten ma bok dwanaście, ten ma bok szesnaście. Co widać na rysunku. Wystarczy to podnieść do kwadratu i obliczyć twierdzenie Pitagorasa i będziemy mieć odcinek tutaj A C. Czyli dwanaście kwadrat plus szesnaście kwadrat to się równa oczywiście x kwadrat. To jest sto czterdzieści cztery, to jest dwieście pięćdziesiąt sześć, czyli w sumie daje to nam czterysta. To się równa x kwadrat. No i oczywiście x to jest pierwiastek z czterystu, czyli dwadzieścia. Czyli wiemy, że dwadzieścia to się równa odcinek A C. No już jesteśmy bliżej naszego rozwiązania. Ten odcineczek ma dwadzieścia. Co tutaj się rzuca w oczy dalej? Że odcinek D S jest wysokością trójkąta A C D. No i warto byłoby policzyć pole tego trójkąta, tylko że trzeba do tego podejść w dobry sposób. Jest kilka tutaj sposobów na obliczenie tego pola, więc my obliczymy pole ze względu na tą podstawę i tą wysokość tego trójkąta. No i kiedy obliczymy to pole, to to pole będzie musiało się równać temu, kiedy to będzie podstawą, a to wysokością. Więc tutaj od dwóch stron podejdziemy, e, jeśli chodzi o obliczenie pola trójkąta A C D. E, Więc tutaj według naszych danych ten bok ma dwanaście, ta wysokość ma szesnaście, czyli wzór na pole trójkąta sobie oczywiście przypomnimy, bo to jest jedna druga razy A i razy H, czyli liczymy pole trójkąta naszego. To jest po prostu jedna druga razy podstawa, czyli C D, czyli dwanaście, razy wysokość, czyli tutaj szesnaście, E, czyli to się równa, to się równa, tutaj się oczywiście to skraca, jeden, tutaj powstaje szósteczka, sześć razy szesnaście, sześć razy dziesięć, sześćdziesiąt, sześć razy sześć, trzydzieści sześć, czyli w sumie to nam daje dziewięćdziesiąt sześć. No i to jest pole tego trójkąta. No i teraz drugi raz policzymy to pole, ale teraz będziemy właśnie, jeśli już mamy pole tego trójkąta, to obliczymy sobie właśnie tą wysokość D S, no bo D S jest wysokością trójkąta A C D. A więc liczymy, może tutaj pole trójkąta jeden, tu żeby odróżnić pole trójkąta dwa sobie napiszemy. Czyli w tym samym trójkącie, tym razem zrobimy sobie to jako podstawę, czyli A C to już wyliczyliśmy wcześniej, czyli dwadzieścia, no oczywiście jedna druga, tak jak we wzorze na pole trójkąta, razy podstawa, czyli dwadzieścia. No i razy wysokość, której nie wiemy, musimy ją dopiero obliczyć, czyli razy x. No i to ma się równać rzeczywiście to, co nam wyszło tutaj, czyli dziewięćdziesiąt sześć, no bo to jest ten sam w końcu trójkąt, więc musimy mieć to samo pole, nieważne jakim sposobem liczone. E, tutaj oczywiście ta dwójeczka się skraca, tu powstaje dyszka, e, czyli tutaj mamy obliczenie, równanie, że dziesięć x to się równa dziewięćdziesiąt sześć, czyli x to się równa po prostu dzieląc obie strony przez dziesięć, dziewięć przecinek sześć centymetra. Oczywiście tutaj napiszemy w, w nawiasie kwadratowym, nie pisałem tutaj wcześniej tych jednostek, ale każda jednostka tutaj w naszych obliczeniach jest w centymetrach, więc odpowiedzią do tego zadania jest, że długość odcinka D S jest równa dziewięć przecinek sześć centymetra.